Psy czy koty?
Hmm.
Co bardziej uczula?
<laughs> Koty, zdecydowanie. Sam jestem uczulony na koty. Także lubię te zwierzęta, ale bardzo mi szkodzą. I planuję odczulanie, ale ponieważ jestem w trakcie innej formuły odczulającej, więc zostawiłem sobie na deser tego kota. Zdecydowanie koty bardziej uczulają, dlatego że to jest bardzo silny alergen. On bardzo długo pozostaje w pomieszczeniach, gdzie kotek sobie przeszedł. To jest pan alergen tak naprawdę. On występuje w autobusach, w pociągach, w samolotach. Tam nie było kota, ale wszedł pan, który miał kota i on ma kota na sobie, na swoim płaszczu. Tam pani w, to, w torebce ma kota, mimo że go nie ma, ale tam jest, nie wiem, chusteczka, na której spał kotek, czy też mają część, jakąś część garderoby, gdzie się kot otarł. To wystarczy, żeby u sąsiada wywołać atak astmy. To jest tak silny alergen, także każdy, który jest uczulony na kota, a ma objawy intensywne, powinien się odczulić.
A co w tych kotach jest takiego, że tak strasznie uczulają?
No po prostu taka jest specyfika alergenu. On jest mały, on jest y, mocno penetrujący, on jest długo y, trwałym alergenem, prawda? Czyli y, <laughs> bywa tak, y, piśmiennictwo medyczne opisuje takie przypadki, że ktoś wynajął mieszkanie albo kupił mieszkanie, nie wiedząc, że tam mieszkał kot wcześniej i nagle rozpoczęła się astma. I jego jedynym alergenem to jest właśnie kot. Czyli gdyby nie kupił tego mieszkania, nie miałby problemu. W związku z tym no, trzeba uważać na kota. To jest fajne, mruczące zwierzątko, ale u osób y, uczulonych może wywołać ciężkie y, ataki duszności, a nawet zdarzały się zgony po kontakcie z kotem. Chociaż miłość do kotów jest tak wielka, y, to taka, taka dygresja, że y, spotkałem pacjenta na szkoleniu, y, któremu udzielałem informacji, że ten kot to jest jego główne nieszczęście i jak się go nie pozbędzie, to będzie miał duszności. I jak na złość, do tego samego pacjenta przyjechałem jako lekarz pogotowia ratunkowego do ciężkiej duszności. On nas przyjął w maseczce. Ja mówię, ale proszę pana, no pan ma duszność, ma pan maseczkę? On mówi, tak, ja pana poznaję. Pan mi mówił, żebym tego kota wyrzucił, ale ja nie mogę go wyrzucić, więc chodzę w maseczce. Więc no, totalna patologia. Z miłości do zwierzęcia ten człowiek może umrzeć. Tak się też zdarza czasami. No, to jest kolejny pacjent, którego powinniśmy odczulać.